Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z UNO na moim kanale. Jest mną...
Kolejnym.
Kolejnym.
Kolejny odcinku na moim kanale.
Cicho. Jest Agnieszka.
<laughs> Jestem.
Jest Wojtek.
Jestem.
Nasza premium Ula. I startujemy.
Jestem.
<laughs> Kolejnym, ale się naebałem ty.
Oh. W moim wypadku to nie trzeba się najebać, wiesz? O, to nie jest przekleństwo. Ej, dałem drużynówki, czemu?
Aha.
User
O, Ula chyba disconnected.
Wychodzę.
disconnected from this channel.
No.
<laughs> Ale ja nie chciałem!
Ula, nie słuchaj Tomka, on jest chamicem. Nie, ty zawsze nie chciałeś ja zrobić.
Chciałem dać zwykłe, takie najprostsze.
Zawsze łup. No to zdałeś w zwykłe ci, hamulcu.
To da to, ale to tam to ciężko jest pomylić.
Wojtek, w moim stanie jest wszystko można pomylić.
Oh.
Dzięki, Tomku.
Przecież to ci Aga dała.
Ale ty zacząłeś.
Ale Aga nie chciała skończyć, więc dała dalej.
Aga, no i co?
Nie wiem, Ula, to jest tragedia. Jedziesz, Ula.
Dobra.
To starajcie się. O, zaszalała.
Tak, pidoisto.
Róbmy to, póki jest mało kart.
Kurwa! Co mam dać? Nic nie mogę.
Jeszcze się tak rżysz tam, koleżanko z Anglii?
Przecież widziałeś, jakie mi karty zajumała.
Ula, tylko nic nie dawaj z jakichś strasznych rzeczy. Żadnych z tamtych, dobra? Czekaj, poczekaj.
<laughs>
<laughs>
Nie wiem, żadnych dziwnych.
Aga, mów do mnie prosto, ja nie umiem dzisiaj.
Kuźwa, oddaj moje karty!
A weź, kuźwa.
Zrobiła...
Mów do mnie prosto. I to znowu plus 4?
Nie, Aga jest najlepsza, zrobiła to samo, co ja ostatnio u niej.
Nie to!
Dobrze, cicho.
Przepraszam.
Co ty?
No bo się nacisnęło samo.
Co ty, Aga?
Samo się grzmi, samo się błyska.
Gówno ty.
Dobrze, dzięki.
A teraz pewnie ma znowu brzydźku. Ula, co mam dać?
Dawaj, ja sobie wezmę.
<laughs>
Nie wiem, wiertam.
Ale czemu Tom?
A ja!
<laughs>
Deklu!
<laughs> Ale stopuj tam, stopuj, Ula.
No bez sensu.
Stopuj ty! Dawaj!
Już wiem, czemu Ula nie chce grać drużynowych, bo ją Aga wpiernicza na minę.
A z Ulą! Ej. A, nie wiem, Ula, co mam robić?
To nie wiem, Ula, co mam robić.
Co tu się wyprawia?
To ja nie wiem, daję tak. Nie to!
Wybierz kolor.
Mogę nie komentować?
Kto daje teraz ją?
<laughs>
Masz, Ula, ciesz się ty!
Wydupiaj mi z tym, dlaczego na mnie znowu?
Sorry, ja się już pogubiłem.
Nie dajcie mi wygrać, ja potrzebuję przerwy.
Ja... O.
Ale Przemyślanie ever!
Ja nie wiem, co tu się dzieje. Tomek, my chyba jesteśmy niepotrzebni tu, wiesz.
Co? Ja właśnie nie wiem, one grały między sobą.
Kurwa!
Co to się wydarzyło?
Jeszcze raz!
No jeszcze raz! Ale...
Wojtek, ja nie wiem.
Ja nie wiem.
Ej, Ula, wiesz, że nie był, wiesz o tym, wtedy nie to, że jestem deklicą dzisiaj, to byśmy nie wygrały. A przez przypadek dwa razy nacisłam. O, nie to, deklu.
Ich habe mein fucking.
<laughs> Co?
Teraz już mam przegrać, Ula, muszę przegrywać.
Ich habe mein fucking.
Boli mnie.
Ja nie wiedzieć, co tu się wydarzyło.
Ja nie pamiętam już tamtego meczu w ogóle.
Bo był szybki.
Jakbyście widzieli to, co ja mam, to by był hit.
Znaczy, po części widziałem, co miałaś, bo mi wzięłaś karty.
Naciskam jak taki deklu. No co ty?
Tak, jak gramy w parach, oni widzieli, co mają.
No właśnie.
Czekaj, Ula, nie wiem, co nacisnąć, to daję. O, aha. No i sraczka, no.
Wojtek ma, nie?
O. Co?
Wojtek ma.
Co ma?
Plus 2? Nie, Tomek, to jest Tomek po lewej.
Wojtek ma?
<laughs>
Co jest z wami dzisiaj nie tak?
A ja mam takie, o czym ona gada, ty?
Ja nie wiem, Tomek, ale to jest dziwne.
Strzałki mi się popidoiły.
Popidoiły. Ula. Aha.
Dobrze, bieraj tam.
O.
A czemu tak?
Boli mnie.
Albo tak. Wiesz, Tomek, co masz robić.
Wiem.
Ej, kto pamięta ten pierwszy mecz, jak my wygrałyśmy?
Ja nie pamiętam, co się stało.
Ja nie wiem. Musiałbym to jeszcze raz obejrzeć.
O nie.
Ja myślę, że nam to nie pomoże.
Dlaczego to zrobiłeś?
No Tomek.
Aha, kolor. Nie ten!
Ale żeś spierdzielił teraz.
Na pewno? A może jednak... Czekaj.
Ja mam plus 8?
Nie.
<laughs> Tak.
Albo ja mam
Tak.
Ej, który mam kolor?
plus 12.
Nie wiem, który! Ula!
Tak. Ja mam plus 8.
Ej, dziewczyna za dobrze idzie.
Aha! Oj, oj, oj. <laughs> Nie zdążyłam złapać myszki prawie.
Postój sobie, koleżanko, na L.
Ojojo.
Wydupię ty!
A żeś Tomek spierdzielił.
Cicho. Czemu?
Ula, najpierw tak, a później tak, dobra?
Nie wiem, o czym mówisz.
Najpierw tak, a później tak, czekaj.
Tomkowi zabierz.
No bo nie, bo on się odbierze, patrz. Teraz ty sobie odbierz.
Ja nie wiem, co tam jest.
O.
No i co sobie odbierz? No i widzisz, co zarobiłaś.
<laughs>
<laughs> Zaraz sobie coś zrobisz, no.
Ej, Aga coś za dobrze myśli, jak po hedejku, kuźwa, tym całym.
No właśnie tak, na pewno ta Maga gra na miejscu Agi?
Mówiłam, że bot.
Ja nie wiem, ale ona za bardzo ci rozkminia i jej to dobrze wychodzi, to jest cud.
O. Kiedy?
Dzisiaj.
Ale Tomek, przecież to jest Aga.
Tamto zrobiłam dwa razy źle.
Aga jak się nie stara i tak dalej, to i dobrze we wszystkim idzie.
Właśnie się nie starałam i dwa razy wygrałam wtedy.
Dwa miskliki i wygrana.
Co teraz? Ula!
To nie ja.
Ja jestem dekiel.
Co ty robisz, babo?
No nie miałam nic innego, no. Tam jesteś dekiel. A ja się wtedy nie starałam nic i wygrałyśmy. To jest chora głowa.
Cicho bądź pani przypał.
No a teraz kuźwa... Czekaj, jak ty miałeś?
No dekiel, a ty przypał.
Agnieszka, no tak. <laughs>
A Agnieszka nie miałem, wiesz?
Agnieszka, no tak.
Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
Na, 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 na. Ojej.
Oje, oje.
Patrz jak ona ci się ci Wojtek jedzie.
Nieprawda. A jo, dzisiaj Wojtek zbiera wszystkie plusy ode mnie.
No trudno, no. Raz się jest na wozie, raz się jest pod wozem, no.
Ja się nie staram.
Takie życie.
No i co teraz, Banderas, nie?
Ale i tak pogadamy po odcinku.
Aha.
<laughs>
O.
Co tu chodzi?
A ja was próbowałam oszołomić, żebyście nie klikli.
Ja uwielbiam, jak Aga mówi na wdechu, bo nic nie rozumie.
No i co teraz?
Ciągnij.
Kurwa ty. O. A ja najlepsze tak mówię, nie, żebyście nie klikli.
Ciągnij.
Co ty robisz?
Żeś ciągła.
No blokuję cię, no.
Nie.
Cool, ojej.
No i masz +4.
Jesus Christ, co jest?
A nie, żartowałam.
Ale nie pij tam tyle, ty!
Nieważne, czy jest z lewej, czy z prawej, ciągnie dzisiaj.
Ej, wiecie co, zauważyłem pewną zależność.
No.
Nieprawda, Wojtek, to jest wszystko nieprawda.
I jak Agnieszka je maka, to jej tak odwala.
Gagnieszka. Słucham?
Jak co?
Agnieszka.
Jak Agnieszka je maka.
<clears throat> Boże, jaki debil, jaki stary dziad ze
No.
Gagnieszka.
mnie wyszedł.
<laughs> No.
Maka. Za każdym razem tak jest. Jak ona je maka, to jest kurde...
Nie, ostatnio tak nie wiem.
<laughs>
Ej, bo Tomek chyba wygrał.
O Boże, nie ten kolor.
Ja tam sraka ty.
Chciałbym.
Ula. A bla, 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 bla.
A bla, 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 bla.
<laughs> Co to było?
Co? Kto teraz?
Ciągnij, Tomek!
O Boże.
Ale jakby się z Ulą porozmawiamy.
<laughs> Jak szybko zgasła.
<laughs>
Widziałaś?
Niebieską daj.
Ty!
Dobrze.
Za dziś karma, za dziś... Wojtek, nie śmiej się.
No, że i zaraz ty nie zobaczyła karmy.
No i masz.
Ciągnij tam.
Taką karmę dostaniesz.
<clears throat>
Nie wierzę, Ula, oni nam zepsuli.
No popsuli nam, no.
To było ściągnięcia.
Masz, Ula.
Shit.
Mi. <laughs> O. Ula, Ula. Chore głowy. O.
Dawaj te +4.
Sięgam. Ja nie wiem, co ja robię w tym meczu. A, już w poprzednim też nie wiedziałam. Jeszcze Ula na mnie wyzwa. Co ty robisz? <laughs> O nie.
Fu, dobra. Nie pamiętam, jaką miałem tą trzecią.
Fu, <laughs> fu,
Fu.
Też nie pamiętam.
co to było? O, Ula.
Pieprzyło się.
Ciągnij.
<clears throat> Gub, wszystko w twoich rękach.
Co mam zrobić?
Nie wiem.
Ty, to ma więcej niż jedną.
Masz to. O ja pierdolę.
No dagi, bo ona nie ma, żeby się o ten...
No pewnie.
Oho.
<clears throat>
Ulalala.
No i nie wiem, które lepsze w sumie.
O nie.
Ooh la la la. I love you, baby. Ooh la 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 la.
Dobrze, blokuj ją.
Blokuję ciebie.
<laughs> Chyba ja ciebie. <laughs> Ej, nie, nie może, to jest złe.
Chamica z niej.
<laughs> Bo to jest kartą, Jezu, głos mi chwyta.
Taka toksik się robi na tych.
Słyszałaś wcześniej, jaki ze mnie stary dziad przepity wyszedł?
Ja też mam.
Jakżem zachrypła?
She's a toxic.
Mi się ostatnio podobała, jak Ulka wrzasnęła na tym, na Fazmofobii, jak grałaś z Agnieszką.
Tomek, skończ.
Boże, nie, to jest po prostu najlepsze.
Wina Agi.
No ile tych kart?
Zobaczcie sobie u Agi na kanale. Jest adnotacja.
Zabrała mnie na farmhouse.
5,50 adnotacja, pamiętam to jak dziś. 5,50.
5,50.
Boże, repitowałem, nie pytajcie się ile razy.
Jump in.
Ej!
Co?
Ej, ho!
Nie masz.
Zawiruję cały świat!
Kurwa.
Ula, z naszym breakdownem wygrałyśmy!
Ona się znowu nie starała.
Brawo! No nie!
Nice.
Dobra, to gratuluję Agnieszce i Uli podwójnej wygranej. Ja mam nadzieję, że wam się podobało.
Jakiś medal dostałam.
Jeżeli tak, co?
Tam medal.
No są medale.
No, przecież wygrałeś z Agą, więc...
<laughs> Wygrałeś taką. Aha, to było chamskie.
Queen Gamę.
No ale przecież wygrałyście.
No wygrałyście. Ona też.
Przecież drużynowe było.
No nie, bo to tak zabrzmiało, że o, jak z Agą grała, to i medal wygrała, to wielki wyczyn.
No ale tak, właśnie i dostała medal.
No
Tak.
O Jezu, dobra, Tomek, kończ, bo one za daleko w bagno brną.
gdzie? O Boże, dobra.
To gdzie?
Tak, one jak już po prostu się zaczną w łajnie tapiać. Dobra, mam nadzieję, że wam się...
O bagnie też mi nie mówcie.
<laughs>
<laughs>
DBD.
DBD.
Aga spatrzyła nam Ulkę.
To.
Spatrzyłaś nam Ulkę, Aga.
No tak.
Tak, jeszcze brakuje, żeby...
Randomy mnie spatrzyły. Dobra, kończ to.
I teraz tylko brakuje jeszcze odgłos odświeżacza, a Ula która krzyknie wykrzyknik o!
Ej, to ty to zapoczątkowałeś, nie że coś.
No bo ja go zawsze słyszałem. Ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję w naszych kanałach. Pamiętajcie, o Agnieszki, u Wojtka pokazują się inne odcinki z tej gry. Wojtek mnie już zaprasza, więc był ze mną Wojtek.
Byłem.
Była Ula.
Byłam.
I zawsze nie starająca się Agnieszka.
Tak, ja byłam.
Tak, no i byłem też ja, więc do następnego razu. Pa, pa!
Bajo,
Pa!
Pa!
bajo.